Witam Państwa w gminie Michałowice na boisku, na pięknym boisku w Granicy. Szanowni Państwo, Gmina Michałowice jest członkiem Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza Mazovia od dwudziestu lat, czyli od samego początku. Ten początek to był przede wszystkim sport, a nasza gmina jest mocna w takich konkurencjach jak koszykówka i piłka ręczna. Oczywiście występujemy także we wszystkich innych dyscyplinach i ta rywalizacja, ale z drugiej strony też współpraca, która jest między naszą młodzieżą, młodzieżą z sąsiednich gmin, jest dla nas bardzo cenna. Także to, że uczniowie, dzieciaki, młodzi ludzie poznają się nawzajem i poznają też okolice, no jest niezmiernie cenne. A myślę, że cenna jest także współpraca między nami, między samorządami, bo stowarzyszenie daje nam możliwość podejmowania wspólnych działań, uczenia się tej współpracy, a potem przenoszenia jej także na inne dziedziny naszego samorządowego życia, czy to inwestycje drogowe, czy każda inna, inna dziedzina. Wspomniałam o tym, że zaczynaliśmy od sportu. Dwa ostatnie zamknięte sezony to były sezony gminy Michałowice, ponieważ wygraliśmy klasyfikację generalną. Od dwudziestego ósmego do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na olimpiadach był również olimpijski konkurs literatury i sztuki i my trochę podążamy tym celem, otwierając się właśnie na nowe dziedziny. Jedną z takich dziedzin jest sztuka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odbyła się pierwsza wystawa organizowana przez Stowarzyszenie Mazovia, Mazovia Art. Na tej wystawie prezentowaliśmy malarstwo i grafiki naszych młodych twórców. Naszą gminę także reprezentowała bardzo utalentowana młoda artystka Aleksandra Ostrowska, a w kolejnym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, pokazaliśmy na wystawie rzeźby w Podkowie Leśnej rzeźbę autorstwa równie utalentowanej mieszkanki gminy Michałowice, a mianowicie Zosi Pilich z Granicy. A jestem pewna, że będziemy ten kierunek kontynuować, bo on jest bardzo atrakcyjny, ale także pozwala po prostu wypowiedzieć się innym naszym mieszkańcom, nie tylko w sporcie. A skoro nie tylko w sporcie i nie tylko w sztuce, to również w nauce. Mazovia od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpoczęła konkurs matematyczny i w pierwszej edycji tego konkursu nasza uczennica z Komorowa zdobyła pierwsze miejsce. Teraz odbyliśmy już trzy pełne takie cykle konkursowe. Ostatni cykl konkursowy był poświęcony finansom domowym. Ja Mazovii ze swojej strony składam takie życzenia, żeby się w dalszym ciągu rozwijała, żebyśmy szli tym pomysłem olimpijskim, czyli sport, sztuka, nauka. A eksplorujmy nowe, nowe obszary w sztuce. Może tym razem przyszedł czas na literaturę.